Cerebrate, you watched over me during my incubation, and I am grateful to you.
Siemanko, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w StarCraft, a ja się zamykam, bo rozmowa jest. Ha ha ha.
It is my wish that you continue your vigil so that I might strengthen my powers to better aid the swarm. I have been unable to access the totality of my latent powers, and as such, I would like to infiltrate a Terran science vessel and uncover the secrets of their abandoned ghost projects. If I can learn more about their mental conditioning, I can undo the damage their tinkering scientists have done to my mind.
Though you be the favored servant of the Overmind, you would do well to remember that you are just a servant. You know of our grand mission, Kerrigan. Would you put your personal whims before the will of the Overmind?
Do not cross me, Zaz. I will do as I see fit, and not you or any other Cerebrate shall stand in my way.
Let her go, Zaz. The greatness of her spirit has been left to her, that the swarms might benefit from her fierce example. Fear not her designs, for she is bound to me as intimately as any Cerebrate. Truly no Zerg can stray from my will, for all that you are lies wholly within me. Kerrigan is free to do as she desires.
By your will, Overmind. Cerebrate, you must see that she comes to no harm.
Okej, no to dobra, zaczynamy. Okej, no to dobra. No to nocym zadaniem będzie zanieść Kerrigan do superkomputera. Komputera. Kerrigan musi przetrwać. Dobra, no to zaczynamy. Łe.
Cerebrate, take these, the deadliest of my minions. They shall aid you in your search.
On my way.
No to dobra, zaczynamy.
A bold move.
Yeah. Dobra. Pięknie.
Yes.
Terranie zginęli, a w każdym bądź razie tutaj mamy tych killerów, czyli takich lepszych hydralisków. Tak, dobrze powiedziałem. Właściwie model jest hydralisku, ale on jest dużo potężniejszy. Tutaj mamy już wszystko ulepszone i ci też powinni tak, też mają.
I'm listening.
Kerrigan też ma wszystko ulepszone. I my sobie może zaczniemy tak.
All right.
I trzeba działać. Trzeba działać. Tutaj muszę uważać, czy coś mi nie wyskoczy.
Unauthorized entry detected.
Aha.
Right.
Dobra. No i tu już zraniło nam tego. Oho.
I'm listening.
Dobra, zabiliśmy go. Tutaj będzie takie, wiecie, oszczędzanie i uważanie na straty jednostek. Więc to różnie będzie bywać. Tutaj może się okazać, że będę często sejwować i zapisywać. Tak jak teraz na przykład. Bo tutaj można łatwo stracić zerglingi. A one są po prostu na wagę złota. Nie! No kurna, co za idiota. No i stracę oczywiście co najmniej dwa. Albo jeden tylko. Czasami się opłaca też używać Kerrigan, żeby...
Security cameras activated.
O kurna. Aha, czyli teraz mamy tutaj iść. Dobra, tutaj są terrańscy cywile. Nie wiem, skąd się tu wzięli, ale wyeliminujemy ich. A tak. Go to hell! Dobrze, ale najpierw cię załatwię. Ha, ha, ha. To nie było śmieszne. O, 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 o. On tu idzie? Zobaczymy. Kerrigan? Czyń honory. Albo tak zrobimy. A, dobra. Niech atakuje go już. No, nawet z takiego? Taki ma zasięg? Nie, coś mi się pomyliło, bo mi się wydawało, że ona ma umiejętność ta, którą mają królowe. Dokładniej, że coś, co jest maszyną, może się zamienić w takich dwóch zergów. Chodziło mi o tę umiejętność. Dobra, tutaj blisko ściany idziemy. Bo tutaj snajperzy są i nas wszystkich pozałatwiają. Szybko, Kerrigan! Wow! Trzeba ich załatwić! Jeszcze tu jeden. No dobra, straciłem trochę. Dobra, straciłem, ale trzeba teraz uważać, bo przynajmniej żeby ci killerzy przetrwali. To jest dobra jednostka, wyśmienita jednostka. A tu co? Tu wyczuwam jakąś pułapkę. Gdzie iść? Może tutaj? Co tutaj może być? Pamiętam, że... Aha. Dobra, załatwcie ich. Niech każdy atakuje kogo lubi.
Tutaj widzę jakieś, nie wiem, ofiary, albo postaci, albo cokolwiek w słojach. Od razu mi się kojarzy Baldur's Gate. Może kiedyś zrobię. Nie wiem. Co jest? To ty mnie atakowałeś. Czereśniaczku. Lecimy dalej. Niszczymy cywilów. Cywilów, tak, niszczymy ich. Wow. Dobrze, atakujcie Kerrigan. No w sumie Kerrigan musi przetrwać, ale ona ma najwięcej życia. Sporo ma życia, bo masz 400, jeszcze ma pancerz i w ogóle inne takie bajery. Dobra. No, ty jeszcze jeden, chodź tu. Lecimy dalej. O, o! No i też nie pomoże chowanie się, bo tu są detektory, więc to nic nie da. Dobra, może ten jeden zergling niech zostanie na tyłach, ale i tak już się leczy szybko. Albo może nie. Tutaj jakieś zwierzaki. Nie, nie mówcie mi, że przez to kliknięcie znowu mi będzie zatrzymywać. No Boże! Dobra. Będę musiał tak przerywać. Nie! Nie atakujcie moich pobratymców! Dobra. Jakoś przetrwaliśmy, teraz trzeba uważać. Pamiętam, że tutaj była taka pułapka, że Sarah Kerrigan musiała gdzieś tutaj wejść. No dobra, tu otworzymy, ale... Okej, ale mam tutaj na myśli... Dobra, poczekajcie. Będzie tutaj coś? No będzie, kurde! To idziemy. To się bardziej opłaci. No wynocha mi stąd, zwierzaki. Wynocha! Może przez te neutralniaki mi coś tak zmula, nie wiem czemu. No i niewidzialność się nie opłaca, w końcu są detektorami te działka. Może zerglingi damy te tutaj.
Our forces are under attack.
No i oczywiście, nawet minuty nie trwało i już mi ktoś musi przerywać, jak to zwykle u mnie bywa. Czołem i z bigosem. <laughs> Dobra. To może sobie tak walniemy. A ty chodź tu i ty zerglingu zostań. Zerglingi sobie na tyły dam. No co ta Kerrigan wyprawia? No patrzcie, no nawet kliknąć jej nie mogę. No tak, zmęczyłaś się. Zmęczyłaś się przechadzką.
Dobra, lecimy. Tu chyba będą działa, bo coś tak wygląda. O! Dobra, trochę stracimy ich, ale się na pewno powiodło z tym atakiem. Ale ja już czułem, że tutaj gdzieś będą wieżyczki. Dobra, lecimy teraz na dół. Ja tutaj miałem, jak już wspominałem, na myśli, że jest tutaj gdzieś taka pułapka, nie? Door is locked. Uciekać. Dobra. Może sobie użyję niewidzialność. Okej. Jednym strzałem, więc to nie będzie żadnej ucieczki. Yeah, niczym zabójca. Oho, robotnik jest potężniejszy od swojego żołnierza. Zaraz. Gdzie tu można przejść? Tędy. Oho, tu jest pułapka, z tego co mnie pamięć nie myli. Albo mnie myli pamięć. Gdzie jest ta Sara Kerrigan? No dobra, straciliśmy ich, ale jakoś to będzie. No, oczywiście wszystkich musiałem zabić, zanim Kerrigan dojdzie.
Security cameras activated.
Dobra, tutaj następne, tutaj mamy dojść. No to idziemy. Jak tak nam każą, no to tak robimy. Oczywiście Kerrigan musi na końcu. Ale wolałbym, żeby była na przodzie, w końcu najwięcej życia ma. Dobra, a tutaj jesteś. Wow! Tego się nie spodziewałem. Może Kerrigan niech sobie pójdzie. No. Dobra. Ja tak. Dobra. Jedno działko tak mało? Spodziewałem się większej defensywy.
Teleportation field activated.
Oho, teleport. A ja nie mam zergów. Nie mam zergów. Bardzo mało zergów mam. A ten co wyprawia? Chodź tu. Co ty wyprawiasz? Myślałem, że wejdziesz normalnie, a ty jakieś cuda mi tu odprawiasz. Dobra. Kto tu najwięcej zabił? 17, 21. O, zaskoczyłeś mnie, killerze. No nie. Ja pierdzielę, co ta Kerrigan wyprawia.
I'm listening. Yes.
Idziemy tutaj, jeszcze tych pozałatwiamy. A tak, z czystej satysfakcji.
What is it now?
No i tych zostało nam. Dobra, no i w sumie to już tyle zostało.
What is it now?
Wystarczy lecieć
A bold move. What is it now?
już po ten budyneczek. Tylko coś tu czuję. Coś czuję, że będzie chyba pułapka, albo nie.
On my way.
Oho. Jeden jest porządnie już zaatakowany.
On my way.
Oczywiście zanim Kerrigan dojdzie, to już nie ma wojska. Nie, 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 tak nie zrobimy. Uciekać, kurna.
What is it now?
Dobra, nie to nie. Zapiszemy sobie, bo już tak daleko doszedłem, a nie sejwowałem.
A bold move. What is it now?
W sumie to i tak nic nie da.
What is it now?
Oczywiście Kerrigan dostaje po dupsku sakramencko.
I'm listening.
Może tymi jakoś tu wejdę? Przydałby się zerglingi, ale skoro tak mam, no to... Zaraz, a to co była za zdolność Kerrigan?
On my way.
Aha, czyli wolniej idą, dobra. Już sobie zapominam tych umiejętności wszystkich. No i koniec.
I'm listening.
Idziemy tu. I to jest koniec misji.
Cerebrate, I have located the records I sought. We have everything we need here.
Jakaś paczuszka się pojawiła. Data disk. Wygląda jak wideo jakieś. Odtwarzacz wideo. Okej, no to skończyliśmy tę misję. Jak widzicie, żadnych strat wielkich nie miałem. Tak więc żegnam się z wami, do usłyszenia, na razie. W kampanii oczywiście Zergów misji numer 5. Żegnam się z wami, bo ja już muszę kończyć niestety, ale nie wiem, może coś jeszcze nogrom sem może, a może nie. Nie wiem. <laughs> Dobra, żegnam się z wami, do usłyszenia, na razie.